No. Się zaraz spotkam. Uciekają przed tobą. No jakbyś miała...
Się nie boją nas.
No, oswojone. Jakbyś miała coś dla nich do rzucenia, to by może nie uciekały. Tylko by do ciebie się pchały.
Boję się, że za chwilę jakiś miedziowinie.
<laughs> Nie ciągnij. Ale Amelka to chyba tak. Zaraz się ta mafia gołębi zrzuci na ciebie. Oj, Majka. Dobra, chodźcie, babeczki. Wiesz, co to jest, Maja?
Nie.
Ale to jest ten.
A ty, Amelka, wiesz, co to jest? Bo Olek wie.
To jest jajkowy. Zrobiony.
Nie wiesz, kto to jest ten pan?
On tego nie śpiewał.
Wiem, wiem, że to jest podłożony głos, ale, ale czy one wiedzą, co to jest ten pan? To jest prezydent naszego kraju.
Wiesz, kto to jest?
Amelka, wiedziałaś?
Żeby nie było, Maja, on tego nie śpiewał tak naprawdę.
Wiesz, że to jest prezydent naszego kraju? Wreszcie jakaś huśtawka, nie, Amelka? Kawał drogi my szły.
Bo kocham się sama jestem.
Chcesz się na tym pokręcić?
I co? Wlazła. I co teraz?
To spędza!
A to się chyba nie kręci, nie? Nie, to tylko stoi.
A mogę też?
No, chyba się tam zmieścicie we troje. Dasz radę wskoczyć? Czy ci pomóc, Maja?
Wysoko jest.
Maja, daj sobie nogę.
A ja. Ale ja nie to. Ale jak nas będzie kręcić.
Tylko Olek nie za szybko.
Nie wiem. Ale jak coś, to można zahamować.
Amelka, jak coś, to mów stop, jak ci będzie za szybko, okej?
No, przepraszam, że się tak rozkręciłem, ale tak kurde, naprawdę się tak rozkręciłem. Mój kolega mnie tu kiedyś rozkręcał hulajnogą elektryczną na największym, naj, najmocniejszym biegu. To ja mało nie wypadłem i to tak nie...
Olek, stop, stop.
Hamuję. No przecież zahamowałem.
Ja nie lubię się. Nie do.
No, żeśmy się nabyli.
Tyle tu przyszliśmy, no Boże, babcia!
Idziemy?
No
No, babcia już chce iść. Babcia, daj się dzieciom pobawić.
babcia, widzisz, co narobiłaś?
No i po to przyszliśmy. Ale ja wychodzę.
Usiądź naprzeciwko mnie,
Co jest?
Amelcia, tam z tyłu masz huśtawkę, może ci się... A tam z tyłu, co tam jest za dziurka?
A ja chcę na róże.
Na róże? Wjechać?
Tak.
Ale trzymaj się, poczekaj, mama ci długo się Jak, jak babcia jedzie, dzięki. Tomek, to chodźmy pomalutku idziemy.
Uuu. I na dupkę.
Robi zdjęcie? No.
Ale umiem sama.
Amelka, zjeżdżasz tu? No. Tu? Wow! Ty będziesz chyba straży. Super. Jeszcze raz? Już nie? Tu? Drapiesz się sama?
Mogę pokazać? Wszystkim? Mogę?
No. Na mnie piasek sypie z butów. No.
Olek, kto mnie po, po delikatnie jeszcze popcha, bo... Możesz troszkę mocniej.
Patrz, pierwszy krok zrobiłem wyżej niż twoja noga.
Już.
Że to?
Amelka dalej walczy. <laughs> Wyżej noga! No, super! Prawie ci się udało.
Nie mogę zrobić mniejsze.
No, mogli trochę niżej, nie?
Mogę tu.
Ja już się po rowerze skakałam.
Nie, nie złapiesz mnie.
Kto tu się położył? Zmęczyłaś się? Ale ładny motylek, kolorowy, gąsieniczka.
Nie mama, no bo gąsienica się zamieniła w motylka.
Ja
A, gąsienica się zamieniła w motylka, super.
Ja też mam
Co, co, co ty zrobiłeś?
Super.
węża.
Węża, no.
Tak, węża zrobiła, no.
Ale ci
W brudnych ubraniach? Do czystego ubranego wyrka? Co to ma być? Starzałaś się dzisiaj w ty... Absolutnie uciekaj mi stąd. Poszła! Oż ty!
Dziękujemy za oglądanie kanału. Nie zapomnijcie o łapkach w górę i o zasubskrybowaniu.